Zestaw firmy Parkside, czyli zestaw wierteł z pogłębiaczem. Troszeczkę inna konstrukcja. Zaraz pozwolę sobie to otworzyć, pokażę Wam, jak to z bliska wygląda. Już na opakowaniu widoczne są rozmiary wierteł od 3 do 6 mm. I tak po kolei 3, 3,5, 4, 4,5, 5, 5,5, 6. Pogłębienie otworu do schowania wkręta w drewnie. Tak wygląda zestaw wierteł z pogłębiaczem po wyjęciu z opakowania. Może pokażę największe, można zobaczyć, jak jest ono skonstruowane. Po wyjęciu wiertła tak wygląda frez, mniej więcej pokazany z bliska. Przy pomocy tych krawędzi on pozwala nam wgłębić się do wierconej powierzchni, tak żeby wykonać frezowanie do umieszczenia wkręta, żeby ten wkręt po przykręceniu już nam w desce, w materiale obrabianym nie wystawał. Zwróćcie uwagę, że wiertła są typowe do wiercenia w drewnie, posiadają szpikulec, ten właśnie tutaj z tej strony. Ten szpikulec, który pokazuję, on pozwala nam precyzyjnie prowadzić wiertło bez poślizgu na boki. Szpikulec się wrzyna w powierzchnię wierconą i nie powoduje nam przesunięcia wiertła. A tego właśnie podczas wiercenia byśmy nie chcieli. W komplecie mamy również klucz imbusowy, przy pomocy którego możemy regulować głębokość wiercenia. Po odkręceniu tą część przesuwamy do ustawienia żądanej głębokości. Gdy ustawimy głębokość wiercenia, możemy imbusem przykręcić ten pogłębiacz, żeby nam się nie przesuwał wzdłuż wiertła.
Po przykręceniu tu się nam nic nie przesunie, to trzyma się stabilnie, mocno i możemy tym przyrządem, tym pogłębiaczem wykonać wiercenie w drewnie oraz przy pomocy tego freza, który jest umieszczony na wiertle, możemy pogłębić otwór tak, żeby nam się zmieściła śrubka, wkręt już w drewnie po wykonaniu tego otworu. Sam ciekawy jestem, jak to wygląda w praktyce. Dysponując dwoma kawałkami drewna, spróbuję je razem skręcić ze sobą przy pomocy tego zestawu wierteł z pogłębiaczami. Wybrałem jedno z nich. Po wstępnym doregulowaniu pozwolę sobie ustawić tą głębokość wiercenia mniej więcej na taki wymiar, a tylko dlatego, żeby nie przewiercić tej części drewna na wylot. Tak ustawioną część tego pogłębiacza z wiertłem zaryglowuję, przykręcając ten wkręt, żeby on się po prostu nam nie przemieścił podczas wiercenia. Oznaczę jeszcze miejsca wiercenia. Sprawdzamy jeszcze, czy przy pomocy wkręta wszystko jest dobrze pogłębione. Jeżeli nie, możemy jeszcze poprawić na żądaną głębokość. Nie za dużo. Jeszcze. I przykręcamy wkręty. Podczas przykręcania warto ustawić na bardzo mały moment dokręcania, żeby nie przekosić ustawienia wkrętów już w otworze. Okay. Teraz dla dokładnego przekręcenia użyję wkrętaka ręcznego, sprawdzając równość położenia wkrętów. Tradycyjnie warto jeszcze przeczyścić gąbką ścierną, papierem ściernym, w zależności od tego, co mamy pod ręką.
Słuchajcie, jest naprawdę bardzo dobrze. Jest bardzo ładnie równo, zupełnie nic nie wystaje, jak w profesjonalnym zakładzie stolarskim. Nie wiem, czy kamera to pokaże, może jeszcze odwrócę w tym kierunku. Zobaczcie, nic a nic nie wystaje. Jest równiutko, tak jak powinno być. Na tym kończę. Dziękuję za obejrzenie filmu. Mam nadzieję, że film się spodobał. Jeżeli tak, to stawiajcie łapkę w górę, za którą z góry dziękuję. Oraz zapraszam Was na moje kolejne filmy. Trzymajcie się, cześć.